Czas zwieńczyć kampanię brytyjską, misja Kwadrat Brygady, bardzo trudna. Ma jeden wredny fragment, który może nam przysporzyć sporo problemów, ale jeżeli nam się trochę poszczęści, to być może uda nam się jakoś przejść. Zobaczymy, jak się te potoczy, czą losy.
Take cover! Get to the barn! Move!
Okej, i tak, od razu pędzimy jak najszybciej do stodoły, bo rozpoczął się ostrzał moździerzowy. Trochę to przypomina misję z Call of Duty 1. Tam jak wyzwalaliśmy jedną z francuskich wiosek. I tak, i teraz niech nasi zrobią tutaj mały porządek, ja się pchać nie będę. Wiem, że jest ostrzał moździerzowy, ale... Ała! Okej, może tutaj się skryjemy. Wow, <laughs> ale poleciał! Gdzie ty jesteś? Wow! No to mnie zaskoczył. Okej, wychyl się. Czekaj, jeszcze pewnie żyje. Teraz już nie. Tu jeszcze ktoś jest? Tak, tutaj był. Okej, wymienimy sobie bronię na Kara.
We have to find and take out those mortars. McGregor, get that barn door open.
Okej, McGregor zaraz otworzy. Ja najpierw pozmieniam bronię na lepsze. Czyli MP40 plus Kar. I teraz tak. Tam jest MG 42. Więc będę musiał jakoś zdjąć. Okej, chyba załatwiony. Czy tu ktoś jeszcze jest? Trzeba uważać, widzę. Tam się w środku ukrył. Okej, teraz tak, weźmiemy MP40. Trzeba uważać na transporter, który jedzie w naszym kierunku. I od razu mówię, polecam się gdzieś tutaj ukryć. Albo lepiej, tutaj. O ile ten granat mnie nie wysadzi w powietrze. Dobrze. Dobra, niech podejdzie, niech podejdzie. Dobra, to myślę, że zrobi małe zamieszanie. Wysadzenie tej beczki. Nawet dwóch. Okej, sprawdźmy, czy tu nikogo serio nie ma. Okej, na razie widzę, że jest spokój. Wejdę na górę. I czy tutaj ktoś może być? Zaraz sprawdzimy.
Ten transporter chyba został załatwiony. A proszę. Ogólnie ja polecam zdjąć ten MG42 tam z drugiej strony. Dzięki temu sobie bardzo ułatwicie potem robotę. I tak, musimy te dwa moździerze zniszczyć. Okej, teraz się uruchomi dopiero ten transporter, ale już nam nie zagrozi, bo zdjąłem tak szybko to MG42, że już nie jest w stanie na to strzelać. Okej, wezmę sobie wszystko, co tu było. No i musimy się jakoś tych moździerzy pozbyć. Okej, panowie, idźcie. Bo za chwilę tam czeka nas kolejna walka. Dlatego ja się ustawię może w tym miejscu. Okej, tam strzelają. Trochę sobie kara poużywam. Okej, może porzucam trochę. A czemu nie? O, akurat jednego trafiłem. Uuu, czyżby jeden z moździerzy został zniszczony? Okej. No to trochę już łatwiej będzie. Drugi jest tam. Ale najpierw to spróbujemy trochę zaskoczyć tutaj wroga. Okej. Te granaty nic nam nie zrobią, ale to jest dobre miejsce, żeby ostrzelać wroga. Okej. Nie mogę w niego trafić coś. Teraz zdjęty, okej. Wow. Tam widzę. Okej, tam jest. Dobra, oberwał. Dobra, rzućmy dwa granaty. I teraz uciekajmy. Jak najszybciej. Okej, nie wiem, skąd on strzela. Gdzieś z daleka. Tylko na razie nie chcę się wychylać. Tam jest. Okej, tam jest jeszcze jeden i tam jest. Dobra, niech się wychyli. Dlatego wolę się nie pakować tak przed siebie, tylko zdjąć ich z tej strony. Będzie wtedy łatwiej. Okej. Tutaj zdjęty. Pytanie, czy tam jest jeszcze? Okej, chyba mamy spokój. A, jeszcze nie, bo tam widzę. Okej, dwóch jest w środku.
Okej, czy on został załatwiony? Przydałby się tu jakiś karabin snajperski. Okej, zdjęty. Ci mają groźne bronie, więc dlatego wolę tutaj uważać. Tam nie wiem, czy jeszcze ktoś jest. Upewnię się, ale chyba nie. Okej, wejdziemy sobie tędy i teraz będę musiał trochę zaryzykować. Okej, biegniemy, biegniemy. Załatwiamy tych dwóch jak najszybciej. Okej, co? Próbujesz? Trafisz czy nie trafisz? Leżeć. Okej, jeden. Który jeszcze chętny? Zapraszam. Okej, dwóch z STG. Okej, tam jest. Wiedziałem, że on się na górze kryje. Okej, tamten też załatwiony. Okej, tutaj chyba już można w miarę bezpiecznie. Okej, zniszczymy sobie te beczki. Będzie trochę łatwiej. O, proszę, <laughs> jeszcze tutaj się ukrył w środku. Okej, przeładujmy sobie. Wow, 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 wow. Dobra. Gdzie ty jesteś? Czy mam ci pomóc? Albo wyszedł sobie. Okej, pokażcie się. Dobra, tam jest jeden. Okej, ten granat nic mi nie zrobi. Bo za tymi skrzyniami to ja jestem bezpieczny. Tam jest jeszcze jeden. Okej, coś nie mogę go trafić. Dobra. Zdjęty. Okej, moździerz został zniszczony.
Come on, we've got to take that field HQ to the north. Nailed him.
Okej, czy tu ktoś jest? Tu nikogo nie ma. No, na razie nie idzie tak źle, jak myślałem.
Okej, i teraz tak, może zajdziemy przeciwnika z flanki. Chociaż ten MG to już wcześniej zdjęliśmy. Wiem, że w jednej misji któreś można nawet wejść do tego transportera i strzelać z MG42. Tylko że to nie jest ta misja. Okej, i teraz tak, co musimy zrobić? Zabezpieczyć sztab. Okej. Tak, weźmiemy więcej amunicji. Wejdźmy tu do środka. Tutaj się dopiero będzie działo. O, proszę, proszę. Jeden próbował tutaj zaszarżować. Okej, z tego miejsca spróbujemy zdjąć MG42. Bo tam jest. No tu właśnie KAR się 98 się sprawdzi w takiej sytuacji. Proszę bardzo, MG42 zdjęty.
So much for the easy stuff, lads. That big farmhouse is the centerpiece of the German defense here.
Tak, koniec łatwej roboty, więc teraz tak, przechodzimy sobie tutaj. Tu zaraz powinni przyjść. Trzeba sprawdzać, czy ktoś nie wyjdzie. Okej, z tamtej strony jeszcze. Okej, trzeba uważać, bo mogą z dwóch stron wychodzić. Ale spokojnie, to jeszcze nie jest fragment, że jest nieskończony respawn, on jest trochę dalej. To dopiero po zabezpieczeniu sztabu się zacznie.
No press for our position!
Okej, chyba teraz myślę, że możemy przejść, bo jest spokój. Okej, i teraz tak, przeskakujemy sobie tutaj, przeskakujemy sobie tutaj. No i czekamy na wsparcie. Wow. Okej, trzeba uważać. Tam jest MG. Na szczęście nikt nie jest, nie ma, nikogo nie ma za jego sterami. Okej, trzeba zdjąć tego KM-istę, proszę bardzo. Teraz zobaczę, czy to wyjdzie w ogóle. Przejdę sobie tutaj. Wow, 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 wow. Okej, tam jest jeszcze jeden. Sprawdzimy, czy tu. Tu jesteś. Okej, leżeć. Dobra, tego załatwimy. Ach, szkoda. Niepotrzebnie przeładowałem. I tak, tutaj znowu muszę jeszcze raz powtórzyć.
German truck! By that damaged wall!
Okej, zobaczymy, czy zaraz przyjdzie. No to raczej wątpię, że ktoś będzie chciał mnie zaskoczyć.
Na razie nie ma nikogo. Dobra, chyba tego zdjęliśmy, albo i nie. O, a to ciekawe.
McGregor, open!
O, z tyłu jeszcze przyszedł. Ciekawe. Pierwszy raz mi się to zdarzyło. Okej, tam załatwiony. Dobra, przeładuję sobie. Teraz pędzę przed siebie, choćby nie wiem co. Tu już nikogo nie ma. Tu powinien wyjść jakiś. Albo i nie wyjdzie. Tam! O, Jany. Pięciu w środku. No to jest trochę ryzykowny fragment, ale to jedyny sposób, żeby to przejść. W miarę. No mówiłem, nie jest to proste.
Enemy troops around that broken wall to the west!
Okej. Może spróbuję z tej strony. Dobra. I teraz sprawdźmy. Dobra, załatwieni. No i musimy jakoś się dostać do tego sztabu. Dobra, kapitanie Price'ie, osłaniaj mnie, bo ja muszę się dostać do środka, okej. Dobra, przeładuj. No i teraz zobaczymy, czy to wyjdzie. Okej, oficer załatwiony. Okej, kapitan Price pomógł nam. No i chyba się udało.
On my position! Let's go!
Okej, chyba ktoś przeżył?
King 6 to Easy 6. We've taken our bloody objective over.
Przegrupowanie mamy. Okej, teraz naszym celem będzie utrzymanie się do czasu przybycia posiłku.
Farmhouse, let's move!
Ja wam pokażę, jak to dobrze można zrobić.
Coming from the south!
W ciekawy sposób.
Position and get okay, I'm with you.
Okej, tam już widzę, że nadciąga cała fala wrogów. Z tej strony też. Okej, wycofujemy się, bo jak zaczynają tak ostrzelać, to już nie ma co i po prostu chowamy się w tym pomieszczeniu.
Target!
I czekamy.
Out!
Bo szkoły będzie na tyle dużo, że po prostu z MG42 bardzo szybko zginiemy na weteranie, więc dlatego lepiej się schować w tym miejscu, gdzie jest McGregor i czekać tutaj. Wytrzymać te 3 minuty, czy tam 4 minuty, jak przybędą posiłki. I to jest podobnie na sytuacja chociażby w Call of Duty 1 misji Pavlov's House, gdzie też się chowaliśmy w miejscu, do którego nie mogą się dostać Niemcy. Tak to można przetrwać na weteranie. Okej. I to jest właśnie ten wredny fragment, gdzie jest nieskończony respawn przeciwników. Patrz, wow! Okej, przeładujmy. Ale to nie jest najgorsze, ponieważ po 2 minutach jeszcze będziemy mieli pancerne towarzystwo, bo przyjedzie jeden z niemieckich czołgów. I to będzie najtrudniejszy fragment, bo tu mamy nieskończony respawn przeciwników. Przynajmniej dopóki nie zniszczymy tego czołgu. Okej, 2 minuty jeszcze zostały. Więc po prostu czekamy. McGregor nam pomaga mocno. No zobaczcie, nawet nie mogą tutaj się dostać. Także czekamy. Spokojnie, od okna nie wejdą, bo nie mają drabin. Tyle dobrego. A gdyby mieli drabiny, to byłoby gorzej. Okej. Okej, może trochę pomogę. Okej. Przeładujmy sobie jeszcze raz. No i tam chyba transporter przyjechał. No ale transporter to jest najmniejszy problem. Na razie się trzymamy, ale może trupów to jest tutaj. Okej, McGregor, rób tutaj swoje, ja tu czekam, ja nie wychodzę. Nie będę się tutaj bawił w nie wiadomo co. Okej, mamy save'a, więc gdybyśmy zginęli, to możemy tu zawsze się odrodzić. Okej, dobra, kolejny, który nie dostał się. Bij go. Nawet ci nie muszę przeszkadzać. <laughs> O, dzięki. Okej, teraz mamy problem, bo się pojawił tygrys.
Okej, wytrzymajmy jeszcze tutaj kilka minut. Jakie posiłki mają przybyć. No i to będzie właśnie ten najgorszy fragment. Będziemy musieli się jakoś się przebić, gdzie jest, wrogowie będą non-stop się pojawiać. I... Okej, i teraz szybko zwiewamy stąd, o ile się uda. Okej, albo spróbujmy tak. Okej, może wyjdę tym oknem, będzie trochę łatwiej. I teraz tak. Okej. Wow, jeszcze... Okej, oni mnie zaskoczyli z przodu i z tyłu. Okej. No. O rany, ale to będzie mega trudne. Okej, poczekam te 10 sekund może. Niech trochę osłabią ich. Okej, czy mamy spokój? Mam nadzieję. No, czemu mi nie chciał wyskoczyć przez okno? No, tam jest dziura. Dobra, trochę się narobiło hałasu. Dobra, wyjdziemy z tej strony w takim razie. Dobra, poczekamy. Ło! Kurde, ile ich tu jest? Wow. Może to tym oknem wyjdę w takim razie.
German troops behind that broken wall! To the southeast!
Okej, z tamtej strony nie ma sensu, ojeny. No i teraz muszę pomyśleć, jak to można zrobić sensownie.
To the southeast! Man down! Enemy down!
Okej, z tamtej strony nie ma szans, więc będziemy musieli tak. Jeden, drugi dymny, trzeci. Bo widzieliście, próbowałem z tamtej, ale tam było chyba z 10 Niemców i nie ma szans, że ja tam przejdę.
Cover me! I'm reloading!
Dobra, 3, 2, 1, pędzimy. Okej, tu się chowamy.
Wall!
Okej. Okej, <laughs> już myślałem, że się uda. Okej, to jest chyba lepszy pomysł, ale to jest piekielnie trudne, dobra. Wychodzę stąd.
German troops!
Wow, ale poleciał. Dobra, załatwmy tego. Tu był jeszcze jeden. Dobra.
Enemy troops! Over by that broken wall! Cut them down!
Okej, tutaj mamy naszego. Dobra, jeden granat, drugi granat, trzeci granat dymny.
Sergeant Davis, use your explosives and plant them on that tank! Go! That's one less Jerry to worry about!
Dobra, przeładujmy. I teraz spróbujmy.
To the southeast!
Dobra, jeszcze jeden granat. Okej. Nie wiem, co ja robię, ale... O rany, jak ja mam to przejść? To jest prawie niemożliwe na weteranie.
German troops! Sergeant Davis, use your explosives and plant them on that tank! Go! Infantry! Around that broken wall! Take out those Jerrys! Crouch infantry! Other side of the broken wall! Southeast! Sergeant Davis, use your explosives and plant them on that tank! Go!
Ło, nareszcie, masakra!
Come back anytime, you We'll be waiting for you!
Dobra, niech się wycofają. Wynocha stąd!
All right, let's go.
Ja cię kręcę, nie wiem za którą próbą, chyba za 20 dopiero. Udało się to przejść. Ja i tak to powycinam, bo przecież nie będę aż tyle faili pokazywał. To, co się tu wyprawiało. Ale ta misja to jest po prostu jakiś istny żart. Ten nieskończony respawn to potrafił tak dać w kość, że ja myślałem, że ja już tego nie przejdę. Ale na weteranie to widzicie, jak ta misja jest po prostu piekielnie trudna. I zobaczcie, co z tego budynku zostało. O, ale na szczęście się udało i kończymy wreszcie tą kampanię brytyjską. Cieszę się.
Bloody fine work, men. The 7th Armored's made it out of this mess thanks to our efforts on this flank. That said, our job here is done. So let's get the hell out of here.
Tak, lepiej się stąd wynośmy, bo powiem tak, ja mam na dzisiaj dosyć, ale przynajmniej kampania brytyjska ukończona, więc zostanie nam tylko już ostatnia, amerykańska, ale to już kiedy indziej. Także to byłoby na tyle, trzymajcie się i cześć.